W programie przedstawiono nagrania z sali sądowej. W świetle prawa każdy jest niewinny, dopóki nie zostanie skazany przez sąd. Program przedstawia drastyczne treści.
Hi everyone, I'm Dan Abrams, and this is Court Cam.
Nazywam się Dan Abrams, zapraszam na program.
You ready to take your plea?
Czy odniesie się pan do zarzutów? Zabiję was. Umrze pani w więzieniu. Najbardziej szokujące przypadki sądowe.
To me, he's a monster, a sociopath with no emotion.
Dla mnie jest potworem, socjopatą pozbawionym emocji, a nawet diabłem.
I'd go as far to even say he's the devil.
Zaczynamy od Council Bluffs w stanie Iowa. 24-letni Wesley Correa Carmenati przyznał się do 12 zarzutów, w tym zabójstwa, porwania dwóch zarzutów usiłowania zabójstwa, rozboju i ucieczki. Ponad 3 miesiące wcześniej Correa Carmenati był transportowany z sądu okręgowego do więzienia w hrabstwie Pottawattamie po tym, jak został skazany na 45 lat więzienia za zabójstwo. Znajdował się w furgonetce, kiedy dwaj policjanci, Mark Burbridge i Pat Morgan, otworzyli tylne drzwi, by wyprowadzić innego oskarżonego. Nie wiedzieli, że Correa Carmenati otworzył kajdanki za pomocą kluczyka ukrytego we włosach. Miał też dwa improwizowane noże. Nagle rzucił się na Burbridge'a, dźgając go nożem w szyję i ramiona. Morgan zostawił broń palną na przednim siedzeniu furgonetki, tam gdzie pobiegł Correa Carmenati. Morgan i Correa Carmenati zaczęli się szarpać, a ranny Burbridge wszedł do kabiny od strony pasażera. Correa Carmenati strzelił mu w głowę, zabijając 43-letniego męża i ojca trójki dzieci. Następnie oddał kolejny strzał, raniąc Morgana w brzuch. Zbiegły więzień odebrał broń policjantowi. Mamy rannych policjantów.
Morgan przeżył strzelaninę, Corea Carmenati odjechał furgonetką. Później porzucił ją i ukradł inny samochód, raniąc przy tym kierowcę. Wreszcie Corea Carmenati ukradł jeszcze jeden samochód i ścigany przekroczył granicę z Nebraską. Poddał się po uderzeniu we wiadukt. Corea Carmenati przyznał się do wszystkich zarzutów. Dzisiaj staje przed sędzią Jamesem Heckermanem, aby poznać wyrok. W stanie Iowa nie ma kary śmierci, więc grozi mu bezwarunkowe dożywocie. Najpierw jednak dzieci Marka Burbridge'a zwracają się do zabójcy swojego ojca.
I've never referred to you by your name, so I'm not going to start now.
Nie zamierzam wymieniać twojego imienia.
You're a monster.
Jesteś potworem.
You and I are about the same age, but that's all we'll ever have in common.
Mamy tyle samo lat, ale to jedyne, co nas łączy.
While I've been growing up and paving a bright path for my life, you've been tearing yours apart.
Kiedy ja budowałam sobie świetlaną przyszłość, ty niszczyłeś swoją.
While I am going to go to heaven, you have a special place in hell.
Ja pójdę do nieba, a ty skończysz w piekle.
This man left three kids without a father, one woman without a son, one woman without a husband, and three of the nicest people on this earth without a brother.
Odebrał ojca trojgu dzieci, matce syna, żonie męża oraz brata trojgu wspaniałych ludzi.
My dad was the best man on this earth to me.
Mój ojciec był cudownym człowiekiem.
I can't believe the guy that gets to live the rest of his life with no physical harm.
On zasługuje na śmierć. Niestety tutaj to nie wchodzi w grę.
He deserves no less than death, but unfortunately that's not an option.
Następnie Carly Burbridge mówi, jak oskarżony wpłynął na jej życie.
All of us here are sons or daughters, and all of us have traditions.
Każdy z nas jest synem lub córką i każdy z nas ma swoje tradycje.
There are also traditions we haven't even experienced yet, and now we never will.
Niektórych nigdy nie doświadczymy.
Watching me graduate, walking me down the aisle.
Ojciec nie odprowadzi mnie do ołtarza przez niego.
I won't get any of that due to circumstances caused by the man I can't even consider a man.
Ten człowiek jest potworem.
To me, he's a monster, a sociopath with no emotion.
Socjopatą bez emocji, a nawet diabłem.
I'd go as far to even say he's the devil.
Wreszcie Corea Carmenati poprzez tłumacza zwraca się do rodzin ofiary.
A lo mejor no me creen cuando yo digo que en realidad no quise matarlo.
Perhaps they won't believe me when I say that in reality, I didn't want to kill him.
Zapewne mi nie uwierzą, ale nie chciałem go zabić.
Really, no.
Really, I didn't.
Naprawdę.
En realidad me caía bien, no me siento mal de haberlo matado.
Nawet go lubiłem.
A lo mejor piensan que soy un monstruo.
Jest mi z tego powodu przykro. Uważacie mnie za potwora, ale ja nim nie jestem.
No lo soy. Y siento mucho su pérdida.
And I really feel your loss.
Przykro mi z powodu waszej straty. Corea Carmenati został skazany na dożywocie oraz 45 lat więzienia. Nie ma szans na zwolnienie warunkowe. Hrabstwo St. Joseph w stanie Michigan. Tyler James Kern nie przyznał się do uszkodzenia budynku i zniszczenia mienia. Rok wcześniej Kern wybił okno i uszkodził drzwi do mieszkania swojej byłej dziewczyny, Kimiko Newton.
Został oskarżony o stalking, ale w ramach ugody ten zarzut wycofano. Dziś sędzia Jeffrey Middleton wyda wyrok. Obrońca z urzędu zwraca uwagę, że Kern niedawno stracił pracę i jest teraz bezdomny. Wnosi o karę grzywny i nawiązkę. Sędzia pozwala zabrać głos ofierze.
The whole situation, coming over here, destroying my property, I felt like it was disrespectful, seeing that I got kids here, to come over here and do my property like that.
Przyjechał tu, zniszczył moją własność. To brak szacunku. Technicznie rzecz biorąc, nie jest bezdomny, ponieważ zatrzymał się w moim domu, kiedy pozwoliłam mu spędzić czas z dziećmi.
He's not technically homeless because he's been at my house. When I allow him to come over here and spend time with his kids, he feels that he does not need to leave my house.
Nie chcę go opuścić. Teraz siedzi w domu, a ja na zewnątrz w pick-upie.
He's here now. I'm sitting outside in my truck.
He's in the house and you're out in the truck.
On jest w domu, a pani w pick-upie? To nie w porządku.
What's wrong with this picture?
I'm ready to just move on with my life and move past this.
Chcę zacząć normalne życie. Kimiko i jej dzieci mieszkają w lokalu socjalnym i przez obecność Kerna grozi im eksmisja.
You understand that you're living there is gonna get her evicted from her apartment?
Przez pana pani Newton może stracić mieszkanie.
Yeah, I'm trying to keep a job and find my own place, so
Szukam pracy i własnego mieszkania.
You've had 3 months.
Miałeś 3 miesiące. Prokurator Deborah Davis jest oburzona i martwi się o bezpieczeństwo Kimiko.
Frankly, I'm disgusted that he's taking advantage of Ms.
Jestem wstrząśnięta, że oskarżony wciąż wykorzystuje panią Davis.
Newton a year after this has happened and throughout the year. It's a cycle of power and control, and I don't know how to rectify that other than if there is jail to be imposed, that it start immediately and that the officers go pick him up where he's at.
To cykl przemocy, który może przerwać wyłącznie areszt. Powinien zostać natychmiast zatrzymany. Sędzia zwraca się do dotąd milczącego Kerna.
There's not much redeeming here.
Nic pana nie usprawiedliwia.
You got a terrible bunch of baggage on your criminal history.
Ma pan kartotekę.
You were rude to my staff.
Był pan niegrzeczny dla pracowników sądowych i dla kuratora.
You were rude to the probation staff. You blew off on Keith. I asked you to do it.
I apologize.
Przepraszam.
All right. Well, you have 60 days to apologize, because that's what I'm going to order.
Będzie pan miał na to 60 dni, bo właśnie na taki czas pana aresztuję.
60 days jail.
Kern wstaje i zaczyna iść, kiedy usłyszał o areszcie. Prokurator Davis prosi więc o szybkie wysłanie policji.
Your Honor, can we have Central Dispatch send a standby officer?
Wysoki sądzie? Tak. Czy możemy wysłać na miejsce patrol?
Well, you can send somebody to pick him up on a warrant if you wish.
Oczywiście, jak pani woli.
I'm not comfortable hanging up these
Nie chcę, by oboje się rozłączyli.
All right.
phones with these two.
Call him right now.
Wyślę policję.
But I have to go to jail for 2 months, sir.
Mam iść na 2 miesiące do aresztu?
Yep.
Tak. Sędzia chce zatrzymać Kerna aż do przyjazdu policji. Ale Kern ma inny pomysł.
They're gonna come pick you up.
Zaraz po pana przyjadą.
I'm sorry, Honor. I have to go.
Przykro mi, wysoki sądzie.
I have to be able to see my kids.
Muszę zobaczyć dzieci.
Well, I could make it 120 days or 180 days if you'd like that.
Mogę wydłużyć areszt do 120 albo 180 dni.
I just want to be able to tell, sir.
I thought 60 days was a gift. You smashed her windows out, you stalk her, you're living there in her house.
Wybił pan okno. Prześladował ją i zamieszkał pan w jej domu.
She's about to get evicted. You're rude to my staff.
Miał pan atak agresji w biurze kuratora.
You blow off the probation department.
I didn't mean to be.
Don't say anything else or I'll put a couple zeros on your sentence.
Proszę nic nie mówić, bo dodam kilka zer do wyroku.
So get your
All right, sir.
Niech pan znajdzie szczoteczkę do zębów i czeka na policję.
toothbrush and get ready to go with the police.
I have to go, sir.
Muszę iść.
I
You have to go
Przepraszam.
apologize for anything.
where? Don't hang up.
Proszę się nie rozłączać.
You stay right where you are.
Pani Newton, słyszy mnie pani?
Miss Newton, can you hear me?
He's getting in his van. He pulling out my apartment complex.
Wsiada do wana i odjeżdża.
He leaving.
Yeah.
He leaving.
I'm asking you one question. Are you a commissioned police officer for the state of Ohio?
Jest pan funkcjonariuszem Policji Stanowej Ohio?
I have an apprentice.
Mam dyplom opota.
That's not what I'm asking.
Nie o to pytałem. Wracamy do St. Joseph. Tyler James Kern nie przyznał się do uszkodzenia budynku i zniszczenia mienia. Kiedy sędzia postanowił ukarać go aresztem, stał się pobudzony.
But I have to go to jail for 2 months, sir.
Mam iść na 2 miesiące do aresztu?
Yeah.
Tak. Sędzia próbuje zająć Kerna aż do przyjazdu policji. Ale Kern ma inny pomysł.
I have to go, sir.
Muszę iść.
I apologize
You have to go where?
Przepraszam.
for anything.
Don't hang up.
Proszę się nie rozłączać i zostać na miejscu.
You stay right where you are.
I'm not on the phone with central dispatch, they're sending somebody.
Rozmawiam z dyspozytorem, już kogoś wysyłają.
He drove off. And that means he probably not going to turn himself in.
Odjechał, więc pewnie sam się nie zgłosi.
No, he's probably not.
Zapewne nie. Kimiko wraca do mieszkania. 10 minut później Kern znowu łączy się z sądem.
Tyler, where are you right now?
Gdzie pan jest?
I'm here, sir.
Tu.
All right, you're back at home?
Znowu w domu?
No, I left, sir.
Nie.
They have an APD looking for you.
Policja pana szuka.
My advice is you drive to the Sturgis Police Department, turn yourself in.
Radzę panu jechać na posterunek.
Well, I haven't been able to say goodbye to my kids.
Nie mogłem pożegnać się z dziećmi, więc...
Well, you don't get to.
If I was rude to...
Nie ma mowy, trafi pan do aresztu.
You get to go to jail.
All right, sir.
Dobrze. Tego wieczoru Kimiko pozwoliła mu pożegnać się z dziećmi, po czym Kern zadzwonił na policję. Aresztowano go w domu Kimiko. 2 tygodnie później sędzia Middleton wydłużył jego areszt o 2 dni za niestosowanie się do zaleceń.
Hrabstwo Franklin w stanie Ohio. 26-letni Casey Donovan Williams przyznał się do usiłowania niewłaściwego obchodzenia się z bronią palną w pojeździe mechanicznym. Pół roku wcześniej policja w Whitehall została powiadomiona, że ktoś podszywa się pod policjanta. Patrol zastał Williamsa w nieoznakowanym samochodzie ze światłami sygnalizacyjnymi w kamizelce z napisem Policja, z odznaką na szyi i pistoletem przy pasku.
Hi there. So you're an actual Cleveland police officer?
Dzień dobry, jest pan policjantem z Cleveland?
No, I'm not with Cleveland PD.
Nie, pracuję w Cleveland Watchman, firmie ochroniarskiej zatrudniającej policjantów po służbie.
I work for Cleveland Watchmen. We're a security company that hires only off-duty police officers to do traffic control for area.
Are you an off-duty police officer?
Więc jest pan policjantem po służbie?
Yeah.
Tak.
So who are you with?
Gdzie pan pracuje?
Piqua Sheriff's Office.
W policji Piqua.
Piqua.
Yeah.
All right.
Yeah.
Are you full-time over in Piqua?
Na pełny etat?
I live in Piqua, so I left the sheriff's office there.
Mieszkam tam.
I'm going to, I was full-time there.
Zwolniłem się z policji, ale miałem pełny etat jako strażnik w areszcie.
I left full-time as a jail dep there, and I work as the,
So you're not even a police officer.
Czyli nie jest pan policjantem.
What was that badge you
no,
Co to za odznaka?
were displaying earlier?
that's my old Piqua one.
Stara z Piqua.
So you have a Piqua County badge, but you don't work for them?
Ma pan odznakę, choć nie pracuje pan w policji.
It's a previous one from there, yeah.
Tak.
All right. Do you have that with you currently?
Yeah. Yeah, that's badge.
Teraz nosi pan tę? Tak. Mogę zobaczyć?
Can I see that, please?
Yeah.
Williams twierdzi, że pracował w policji i zachował dawną odznakę. Odznaka jednak szybko wzbudza podejrzenia.
Tell me what's wrong with it.
Sam zobacz.
It's plastic.
Plastikowa.
Yeah, that's what he was displaying.
Chodzi z nią, a do tego ma broń.
And he's armed and everything.
Williams twierdzi, że wkrótce ma zacząć pracę w policji innego hrabstwa.
And have you ever been sworn in by them?
Nie został pan zaprzysiężony.
I spoke with the chief.
Rozmawiałem z komendantem.
That's not what I'm asking.
Nie o to pytam, czy jest pan policjantem stanu Ohio?
I'm asking you one question. Are you a commissioned police officer through the state of Ohio?
I have an OPOTA certificate.
Mam dyplom OPOTA.
That's not what I'm asking.
Nie o to chodzi.
That's not what they're asking you.
I'm explaining to you.
Tylko wyjaśniam.
I have an,
No, you're not. You're not answering the question.
Nie odpowiada pan na pytanie, czy jest pan zaprzysiężonym funkcjonariuszem policji?
You're avoiding the question. It's very simple. Are you a sworn police officer anywhere in the state of Ohio with any department?
That means commissioned.
Obecnie nie.
not currently.
Okay.
Policjanci potwierdzają to na miejscowym posterunku i zatrzymują Williamsa.
I'm asking you for courtesy, man to man.
Proszę, nie niszczcie mi kariery. Proszę.
Please do not ruin my career.
Well,
Please, please, please. Okay.
I think you did that kind of on your own, Casey.
Sam to na siebie ściągnąłeś.
Please don't.
Proszę.
The Piqua County, you knew you didn't work for Piqua County.
W hrabstwie Piqua twierdzą, że tam nie pracowałeś, a mimo to machasz odznaką, do której nie masz prawa.
You displayed that badge, all right? You're out here acting in a law enforcement capacity, displaying a badge that you have no right to have, or a facsimile of a badge.
Odznaką albo podróbką.
That's not even a real badge. You were Aware of that, okay?
Yeah, it's not real.
Okay, so you're going to be charged.
Wiem, że nie jest prawdziwa. Staniesz przed sądem. Serio? Mężczyzna miał przy sobie taser, a w samochodzie naładowany karabin i kamizelkę kuloodporną. Williams został aresztowany. Tego dnia sąd ma zatwierdzić ugodę. Prokuratura zaproponowała ją z zaskakującego powodu. Prokurator wyjaśnia go sądowi.
Just so you understand what's going on, there is a question, even as we sit here today, whether under the law he is a police officer.
Chodzi o to, że oskarżony jest funkcjonariuszem policji. Kiedy zakończył pracę, nie cofnięto mu uprawnień.
It appears that when he stopped his prior employment, they never decertified him.
Okazało się, że Williams jednak pracował w policji hrabstwa Pickaway, a po odejściu nie został pozbawiony uprawnień. Prokuratura wycofała zarzut podszywania się w zamian za przyznanie się do usiłowania niewłaściwego obchodzenia się z bronią palną.
We had a big, long conversation about how to do this.
Długo o tym rozmawialiśmy i uznaliśmy, że to najlepsze rozwiązanie.
The parties were in agreement that this was the best way to resolve it today.
Williamsowi grozi pół roku więzienia i $1000 grzywny. Jego obrońca prosi o łagodną karę.
The big mistake Mr. Williams made that day was thinking he could kind of talk his way out of the very brief interaction that he was having that day.
Pan Williams popełnił błąd, myśląc, że wykręci się z tamtej sytuacji. W akademii był wzorowym uczniem.
He was a stellar student in the academy.
The court has considered the seriousness of this crime and the likelihood of defense recidivism.
Sąd skazuje oskarżonego na 3 dni aresztu z uwzględnieniem już spędzonego w nim czasu.
Accordingly, I'll order the defense to serve 3 days in a local jail, crediting with 3 days already served.
Nakazuje też zniszczenie skonfiskowanej broni. Koszty sądowe zostają umorzone.
Order the firearms, the Glock 19 and the Smith & Wesson rifle, to be confiscated and destroyed.
Zamykam sprawę.
The court will waive fines and costs and consider the case closed.
Williams stracił swoją broń, ale ostatecznie został skazany tylko za wykroczenie.
I told you you were not supposed to drive.
Zabroniłem panu prowadzić. Przenosimy się do Buffalo w stanie Nowy Jork. 21-letni Levon Turrentine został oskarżony o nielegalne posiadanie marihuany, podszywanie się pod inne osoby oraz prowadzenie pojazdu bez zezwolenia. Kilka dni wcześniej Turrentine został zatrzymany przez drogówkę, a w jego aucie znaleziono torebkę z marihuaną. W tym czasie miał już inne zarzuty. 15 miesięcy wcześniej Turrentine uczył swoją przyjaciółkę, 19-letnią Brianę Hightower, jak prowadzić samochód. Hightower potrąciła spacerującego z rodziną 8-letniego Tumainiego Filberta. Spanikowany Turrentine zamienił się miejscami z Hightower, w tym czasie potrącając Tumainiego po raz drugi.
Chłopiec zmarł w wyniku obrażeń głowy. Później ustalono, że Turrentine był pod wpływem marihuany. Skruszony Turrentine przyznał się do nieumyślnego spowodowania śmierci i w ramach zwolnienia za kaucją otrzymał zakaz prowadzenia samochodu. Miał nadzieję na minimalny wyrok od 1 do 3 lat więzienia. Ale jego ostatni wybryk zmienił nastawienie sędziego Williama Bowlera.
I told you you were not supposed to drive.
Zabroniłem panu prowadzić.
So what it tells me is one bad decision after the another.
Znowu podjął pan złą decyzję.
You didn't learn anything.
Niczego się pan nie nauczył i wsiadł pan za kierownicę auta, którym już zabił pan dziecko.
You violated the law again by driving the same car that you already killed somebody with.
Turrentine prosi sędziego o łaskę.
It's not like I was joyriding or anything, Your Honor.
Pojechałem tylko po jedzenie dla mnie i dla dzieci.
I just went to the Chinese place to get me and my kids something to eat.
Ale ta obrona nie brzmi przekonująco.
Did I release you on bail to say that it was on the condition you don't joyride?
Czy w warunkach przyznania kaucji wspomniano coś o jedzeniu?
You were not supposed to be behind that wheel.
W ogóle nie mógł pan prowadzić. Sędzia Bowler wymierzył Turrentinowi maksymalną karę do 7 lat więzienia. Hightower przyznała się do winy, jako nieletnia została skazana na $300 grzywny. To wszystko na dziś.
That's it for this edition of Court Cam.
Do widzenia.
I'm Dan Abrams. Thanks for watching.